Witam serdecznie po raz kolejny i dzisiaj troszeczkę taki temat związany z islamem, a bardziej z kobietami w społeczeństwie muzułmańskim, bo jak wiemy doskonale, islam jest jedną z największych religii świata, a liczbę wyznawców islamu szacuje się na taką grupę mniej więcej od miliarda dwustu do miliarda sześciuset osób, co w przybliżeniu to jest około dwadzieścia procent całej populacji na świecie. Oczywiście istnieje w państwach arabskich, w Azji. Państwem, które najwięk-, naj, naj, największą liczbę muzułmanów ma, nie jest żadne państwo arabskie, <laughs> tylko Indonezja, żeby było ciekawiej. Więc Indonezja, Malezja też jest muzułmańska, czasami północ, oczywiście Północna Afryka jest muzułmańska. No i dlatego chciałem ten temat troszeczkę jakoś tam poruszyć. Warto jest w ogóle zacząć od tego, że wbrew powszechnym opiniom to status kobiety w islamie jest dosyć wysoki, bo muzułmanki, a w szczególności matki, one są darzone szczególnym szacunkiem. Często też się zdarza, że taka nestorka lotu, rodu jest najważniejszą osobą w domu. Natomiast kobiety w ciąży są szczególnie chronione i doceniane przez islam za wysiłki, które są związane właśnie z porodem i z wydaniem potomstwa. Nie mają wtedy one obowiązku poszczenia w dni nakazane prawem oraz uczestniczenia w tej modlitwie piątkowej. Dla wielu w ogóle osób takie informacje mogą być no, dużym zaskoczeniem, gdyż często mówi się, że ta kobieta w świecie islamu jest bardzo uciemiężona przez różne zasady religijne. No, w rzeczy samej na muzułmanki nałożone jest wiele zaleceń i nakazów, no jednak nie oznacza to od razu, że nie mają żadnych praw, bo według Koranu przed Allahem kobieta i mężczyzna są sobie równi i w równym stopniu odpowiadają za swoje czyny, tak? Bardzo ważnym w ogóle prawem muzułmanek, w którym o którym często w ogóle nie wiemy, jest możliwość posiadania własnego majątku. Kobieta może pracować zawodowo i gromadzić własne pieniądze. Nie musi się tymi pieniędzmi dzielić z małżonkiem, z dziećmi czy z krewnymi. To na barkach męża spoczywa odpowiedzialność za utrzymanie rodziny, więc spełnianie potrzeb takich jak pożywienie czy odzież. Często w ogóle kobiety dokładają się też do rodzinnego budżetu i jest to traktowane jako taki dobry uczynek. Więc w gorszym świetle natomiast przedstawia się, powiedziałbym, prawo spadkowe, ponieważ kobieta zawsze dziedziczy tylko połowę tego, co należało się mężczyźnie o tym samym stopniu pokrewieństwa ze spadkodawcą. Więc jeżeli muzułmanin pozostawi po sobie dwójkę dzieci, syna i córkę, to mężczyzna zawsze odziedziczy dwie trzecie spadku, kobieta jedną trzecią spadku. I taka reguła uzasadniana jest często takim wynagrodzeniem dla mężczyzn, którzy są obciążeni właśnie tym obowiązkiem utrzymania rodziny. Zabezpieczenie finansowe muzułmanki jest przede wszystkim mar. Kobieta otrzymuje określoną kwotę w momencie ślubu lub jeśli taka została ustalona, część przed ślubem, a część po ślubie. Mar może być składany w formie pieniędzy, jak również biżuterii, samochodu, nie wiem, opłacenia za studia na przykład.
No i w dużej mierze zależy to od majętności mężczyzny, więc otrzymany przez pannę młodą mar jest tylko i wyłącznie własnością, z którą ona może zrobić co tylko jej się będzie chciało i żywnie podobało. Jedyną okolicznością, gdy musi go zwrócić, to jest wtedy, kiedy następuje rozwód z jej winy. No i w każdej innej sytuacji zabranie kobiecie maru jest grzechem, a w niektórych krajach również jest to nie lada przestępstwo. W ogóle w temacie małżeństw warto jeszcze wspomnieć o tym, że w islamie ślub nie jest sakramentem, gdyż jest to termin zarezerwowany jedynie dla niektórych wyznań chrześcijańskich. W islamie małżeństwo jest traktowane jako taki kontrakt cywilny. Przed ślubem małżonkowie wpisują w umowę wspólne postanowienia, takie jak na przykład wysokość maru. No co ciekawe, kobieta może zażądać, by przyszły mąż nie miał oprócz niej innej żony i by tym samym nie wchodził w związek poligamiczny. W przypadku, gdy muzułmanka wychodzi za mąż w młodym wieku, bywa też, że warunki ślubu ustala w ogóle jej ojciec. Niekiedy również zdarza się jeszcze, że małżeństwa są aranżowane i młodzi pozostaje, poznają się dopiero w dniu ślubu, albo, nie wiem, na parę dni przed ślubem. Gdzieś tak głównie w społeczeństwach bardzo tradycyjnych, gdzie istnieje interes grup rodzinnych, tak? I gdzie to jest ważniejsze niż szczęście młodych. Bardzo ważnym jest natomiast to, że muzułmanka może poślubić jedynie muzułmanina. No i to wynika z tego, że w islamie to mężczyzna odpowiada za duchowe wychowanie potomstwa i przekazywanie im wiary, i muzułmanin może natomiast ożenić się z niemuzułmanką, tak? Z tak zwanymi kobietami z ludów księgi, czyli między innymi chrześcijankami, żydówkami. W takiej sytuacji kobieta nie musi przechodzić na islam, ale dzieci są wychowywane w wierze muzułmańskiej. Niekiedy w ogóle jednak żony nie będące muzułmankami mają z tego powodu, powiedziałbym, takie niepochlebne opinie wśród tej muzułmańskiej części rodziny i nie są w pełni też akceptowane. W ogóle w kontekście małżeństwa nie można pominąć również tematu rozwodów, bo bardzo ważne są słowa Mahometa. On kiedyś powiedział coś takiego, że z pomiędzy wszystkich dozwolonych czynów rozwód jest najbardziej przez Boga znienawidzony. Więc islam nie pochwala rozwodu, ale dopuszcza rozwiązanie małżeństwa zarówno z inicjatywy męża, jak i żony. No i w przypadku mężczyzny jest jednak znacznie prościej, bo powszechnie uważa się, że wystarczy trzykrotne wypowiedzenie formuły rozwodowej, jednak wymaga się, by byli przy tym obecni też dwaj świadkowie, a ostatecznie rozwód dokonuje się dopiero po poświadczeniu przez sędziego i orzeczeniu winy. Natomiast kobieta, by doprowadzić do rozwodu, musiałaby przedstawić swoje argumenty przed sędzią religijnym. No i przesłankami do zakończenia małżeństwa mogą być na przykład nieprzestrzeganie kontraktu, który został ustalony przed ślubem, jakieś okrutne traktowanie ze strony męża, albo niewystarczająca religijność mężczyzny, albo słabość, w wyniku czego kobieta nie może dopełniać tych obowiązków małżeństwa. W przypadku, gdy w ogóle doszłoby do rozwodu, to chłopcy po ukończeniu siódmego roku życia i dziewczynki po ukończeniu dziewiątego roku życia trafiają zawsze pod opiekę ojca. Należy jednak w ogóle pamiętać o tym, że w islamie rozwód traktuje się jako ostateczność, więc małżeństwo powinno koniec końców dojść do porozumienia, aby chronić swoją e, rodzinę. No i e, dla wielu osób jedynym z pierwszych skojarzeń z islamem to jest w ogóle poligamia. No owszem, prawdą jest, że poliginia, czyli związek mężczyzny z więcej niż jedną kobietą, jest dopuszczalny, ale nie jest to jakaś częsta i powszechna forma małżeństwa, bo prawo muzułmańskie przyzwala na posiadanie przez jednego mężczyznę do czterech żon. Wymaga to jednak oczywiście przestrzegania pewnych określonych zasad. Gdy mężczyzna nie jest w stanie tych zasad przestrzegać i powinien wchodzić w małżeństwo poligamiczne. W praktyce takie związki stanowią jednak bardzo mały odsetek, bo w Malezji na przykład, która jest muzułmańska, zaledwie pięć procent ślubów rocznie jest poligamicznych, a w Indonezji zaledwie jeden procent małżeństw jest poligamicznych. W większości w ogóle krajów muzułmańskich odsetek ten nie przekracza mniej więcej dwóch do trzech procent. No niekiedy poliginia jest negatywnie postrzegana wśród samych wyznawców islamu, a wielożeństwo jest nawet zakazane w niektórych państwach, w większości muzułmańskich, takich jak na przykład Turcja czy Tunezja. Kolejnym w ogóle niezwykle ważnym aspektem w temacie kobiet w islamie jest w ogóle ubiór. No, gdy słyszymy słowo muzułmanka, to od razu wyobrażamy sobie taką kobietę w hidżabie czy burce. No i rzeczywiście większość tych wyznawczyń islamu zakrywa włosy. Kwestia zakrywania twarzy jest jednak różnie postrzegana w różnych państwach i przez wzgląd na różnie przyjęte obyczaje. Czyli dla większości wyznawczyń islamu ważne jest zasłanianie ciała, które argumentują tym, że nie jest ono do oglądania czy też dotykania przez wszystkich mężczyzn. Jest to tak jakby ochrona godności. No niektóre muzułmanki noszą burkę zasłaniając całe ciało łącznie z oczami, przykładowo w Afganistanie. Inne noszą nidżab, które odsłaniają tylko oczy, a jeszcze inne hijab, które ukazują całą twarz. Gdzieś tam u mnie na kanale ja opis tych wszystkich hijabów, ninjabów zamieściłem. Zachęcam, żeby sobie zajrzeć do tej playlisty Islam, tam znajdziecie wszystko i opisy co, jak, gdzie i kiedy. I warto jest zaznaczyć, że istnieją też wyznawczynie islamu, które włosów nie zakrywają. Często kierują się one przekonaniem, że obowiązek zasłaniania ciała wynika z patriarchatu, a nie z religii. No i niektóre uznają, że hijab, pomimo że jest świetną, no taką świetną metodą wyznawania swojej wiary, to nie jest jedyną i mogą być też dobrymi muzułmankami, nie zasłaniając włosów. W środowiskach w ogóle, gdzie większość mężczyzn, przepraszam, co ja gadam za bzdury teraz, gdzie większość kobiet w ogóle nosi hijab albo jakieś inne zasłony, to ciężko jest natomiast przeciwstawić się takiej presji społecznej i wymagałoby to nie lada odwagi. Aczkolwiek w ogóle decyzja o tym, czy i w jakim stopniu będzie się zasłaniać ciało, powinna być teoretycznie przynajmniej podjęta samodzielnie przez każdą muzułmankę. Sprzeciw wśród przedstawicieli cywilizacji zachodniej wzbudza ta również temat takiej przemocy, w tym seksualnej w kulturze muzułmańskiej, bo na wstępie warto by też zaznaczyć, że prawo muzułmańskie nie namawia do przemocy zarówno w małżeństwie, jak i poza nim. Po usłyszeniu tego argumentu, no zapewnie wielu by przytoczyło jakiś cytat z Koranu na temat bicia żon. Na przykład weźmy sobie surę czwartą, werset trzydziesty czwarty. No oczywiście problem z nim jest taki, że ile tłumaczy, tyle, tyle jest wersji tego fragmentu, którego jednoznacznie na polski przetłumaczyć się w ogóle nie da, bo dodatkowo też istnieją wersety Koranu i hadisy, które bezpośrednio zakazują przemocy, jak na przykład taka: o wy, którzy wierzycie, nie jest wam dozwolone, abyście dziedziczyli kobiety wbrew ich woli i nie przeszkadzajcie im zabrać części tego, co im daliście. Odchodzicie, obchodzicie się z nimi w sposób nieprzyzwoity, prawda? Taki cytat też istnieje w Koranie, to jest sura czwarta, werset dziewiętnasty. Więc przemoc wobec kobiety jest zakazana i też może być przesłanką do rozwodu. Trzeba jednak w ogóle pamiętać, że to, co głosi religia w wielu miejscach, no niestety różni się od rzeczywistości. Pytanie, jak islam podchodzi do gwałtów. Powszechnie istnieje przekonanie, że w społeczeństwie muzułmańskim winę ponosi ofiara, a nie sprawca. Według Koranu gwałciciel podlega karze ukamienowania, jeśli jest on w związku małżeńskim, albo ma otrzymać sto batów i wygnanie z miasta, jeśli nie jest żonaty. Ofiara natomiast powinna otrzymać opiekę społeczeństwa i finansowe zadośćuczynienie od sprawcy. Pytanie, czy rzeczywiście tak jest? No <laughs> niestety nie. Niezwykle ważne jest więc, by odróżniać te zasady religii od przyjętych norm kulturowych, które w wielu sytuacjach kompletnie się jakoś nie pokrywają. Bardzo ciężkim w ogóle tematem związanym z przemocą jest również obrzezanie dziewcząt. Jest to taka niezwykle kontrowersyjna praktyka polegająca na wycięciu łechtaczki i nierzadko również zaszyciu wejścia do pochwy. Jak można się w ogóle domyślić, to wszystko odbywa się w niesterylnym, niebezpiecznych warunkach. No i uzasadnieniem tego typu działań jest chęć zmniejszenia pociągu płciowego kobiet. No i takie zabiegi nadal są popularne, między innymi w Egipcie czy gdzieś w Sudanie. Budzą one oczywiście sprzeciw zarówno lekarzy, jak i wielu organizacji humanitarnych. No ale już jakbyśmy chcieli zamknąć ten temat przemocy, to chciałbym się skupić jeszcze na temacie samorealizacji muzułmanek, bo przede wszystkim posiadają one pełne prawo do edukacji. Mąż nie może zabronić żonie kształcenia się i historia, w historii islamu było wiele uczonych kobiet, jak na przykład Aisha, najmłodsza żona Mahometa i autorka wielu hadisów, czy Karima bint Ahmada al-Muriziwaja, twórczyni cenionego komentarza do Sunny Mahometa. No i w tym aspekcie przez wiele stuleci muzułmanki miały większe możliwości i większe przywileje, co ciekawe, niż kobiety w Europie. Idąc dalej tym tokiem myślenia, to należałoby wy-, zaliczyć albo wymienić również takie kobiety, które pełniły bądź nadal pełnią ważne funkcje polityczne w krajach muzułmańskich, jak na przykład Benazir Bhutto, była premier Pakistanu, czy Tansu Çiller, to była premier Turcji, czy Sheikh Hasina, obecna premier Bangladeszu.
No ale to dopiero jest taki początek tej zacnej listy. Oczywiście muzułmanki mogą uprawiać również dyscypliny sportowe, nawet te uważane za typowo męskie. W większości państw kręgu kultury muzułmańskiej istnieją w ogóle nawet drużyny kobiece. Przykładowo w meczu w Iranie istnieją mecze druży- kobiecych drużyn, które mogą oglądać również inne kobiety. No coraz więcej w ogóle przedstawicieli państw muzułmańskich możemy dostrzec również na, na Igrzyskach Olimpijskich czy na różnych zawodach międzynarodowych, tak? Muzułmanki mogą kierować pojazdami, mogą mieć prawo jazdy, aczkolwiek w Arabii Saudyjskiej jest to możliwe dopiero od roku dwa tysiące szesnastego. Wcześniej twierdzono, że nie mogą przez wzgląd na ich bezpieczeństwo. Islam w ogóle posiada mnóstwo takich jasno określonych zasad dotyczących kobiet. Czy oczywiście zatem pozostaje takie pytanie, czy w świecie muzułmańskim znajdzie się miejsce na feminizm? No oczywiście, jednakże należy pamiętać, że wiele feministek islamskich stroni w ogóle od słowa feminizm, gdyż budzi ono takie skojarzenia z przedstawicielami świata zachodniego, no a to jest troszkę taki świat dla nich zepsuty. Więc przede wszystkim należy rozróżniać feminizm muzułmański od feminizmu islamskiego, choć może to być mylące. Są dwa kompletnie oddzielne pojęcia, bo feminizm muzułmański powstał u schyłku dziewiętnastego wieku, a jego początki utożsamiane są z Egiptem, który jest taką kolebką emancypacji muzułmanek. No i tam działaczki dążyły przede wszystkim do poprawy sytuacji kobiet w sferze edukacji. Natomiast feminizm islamski jest zjawiskiem młodszym, powstałym na przełomie osiemdziesiątego i dziewięćdziesiątego roku, albo lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku i wykształciło się to wobec takiego określenia jak Niszwija. To jest taki ruch, który zapoczątkowany został przez muzułmańskie intelektualistki i on głosił postulaty dotyczące równości płci. No i na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć parę słów o tych prawach wyborczych kobiet w krajach muzułmańskich, bo pomimo iż w większości z nich w historii nie ma ograniczeń wynikających z płci, często zdarza się też, że kobiety nie mogą zbytnio głosować albo brać udziału w głosowaniach. Na przykład mąż może głosować w imieniu żony albo w imieniu innych kobiet z rodziny. Przykładowo w niektórych państwach tak jest, natomiast Arabia Saudyjska czy Liban dopuszczają do czynnego udziału w wyborach jedynie kobiety wykształcone. Więc temat kobiet w społeczeństwie muzułmańskim, jak zdążyliście już zauważyć, zapewne to jest taki temat bardzo rozległy i zróżnicowany. Jest to jedna z największych religii świata, co za tym idzie również e, istnieją tutaj różne odłamy i szkoły prawa muzułmańskiego, więc to fundamentalne jest również e, rozdzielenie tego, co wynika z religii do przyjętych norm e, kulturowych. Różne państwa muzułmańskie różnie do tych tematów podchodzą, dlatego też dopóki komuś nie dzieje się krzywda, no to nie powinniśmy komuś specjalnie narzucać na siłę tych europejskich standardów, bo jeśli ktoś jest w tym szczęśliwy, to po co mu wchodzić w życie i psuć jego własne szczęście.